Siemaneczko widzowie, z tej strony Elzard, witam w kolejnym odcinku z kontrakcików, gdzie sobie porobimy kontrakty. Będą to dwa kontrakty, jeden tani, drugi droższy. Będą to kontrakty z ryzykiem i będą to kontrakty na nowe skiny, jakie mamy w gierce, czyli z tych kolekcji. No i co, jeszcze na szybkim tutaj wstępie zapraszam was na PirateSwapka, stronę do wymieniania swoich skinów. Link do strony będzie oczywiście w opisie, macie tutaj darmowe $10 przy wymianie wraz z moim kodem ELZARD. Zawsze to lepiej tutaj wymieniać skiny niż sprzedawać na rynku Steam z prowizją. Dodatkowo przy wpłacie wraz z moim kodem dostajecie 35% bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu $100 darmowe 35 dolców i możecie tutaj wystąpić dużo przepięknych craftów z czarmikami, więc serdecznie polecamy z tego na pewno zawalenia, a czarmiki można zdjąć i sprzedać osobom na rynku Steam, więc jest to dodatkowy zarobek. Macie jakieś misyjki i nie tylko, więc ciekawe rzeczy. I przy okazji zapraszam was tutaj na stronę karambiciory.pl, jak chcecie sobie kupić karambicior.pl, jakąś kostkę. Jest to oczywiście stronka mojego kolegi, który otworzył, Rafikosa, dokładniej. Macie tutaj z moim kodem ELZARD darmowe $5, chyba, że darmowe 5%, tak? Więc spoko opcja. Jakiś sobie tutaj nożyczka kupić czy coś. Linka będzie również w opisie, jakbyście chcieli sobie tutaj zajrzeć. Oczywiście kumpla to warto polecić, bo nie jest to żaden scam. My już tutaj przechodzimy do CSK, już widzicie pewnie CS-ika i najpierw zaczniemy od taniego kontrakciku. A, i coś pewnie rozdam pod tym odcinkiem, więc strzelcie pilnie suba, łapkę w górę i jakiś komentarzyk. Zobaczymy, co rozdamy. Najpierw zrobimy gigatani kontrakt, już wam się pewnie pokazuję, z czego on jest. I co? Jest tutaj, jak widzicie, rzeczy z tej kolekcji Ascent TSG. I dodatkowo nam tutaj dochodzą te umpiki, więc z tego jest tutaj nasz kontrakcior i postaramy się zrobić coś fajnego. Pewnie też widzicie, co możemy dostać. No słuchajcie, po prostu wszystko z nowej kolekcji oprócz tym na dole. Ten na dole wychodzimy na minus, więc co? No mam nadzieję, że będzie... O, kupiłem trochę za dużo tych botniaków, aż dobra. Dobra, lecimy, podpisuję, pyk i co? Widzowie, 3, w oby dropo coś fajnego. 3, 2, 1. Uwaga! No niestety, kolekcja Inferno? Aha, dobra, Inferno, tak, Jezu, ja się już zdziwiłem. No niestety, słaby dropik. Dobra, tego skinka też wam jeszcze dorzucę przy okazji, do tutaj rozdania. Plus widzowie, możecie pochwalić też, co wam się udało dropić. Mi się tutaj udało, nie wiem czy widzicie, skrzynia snów i koszmarów. No, brzydki skinek, ale zawsze skrzynia snów i koszmarów jest spoko dropem. Więc już wam się pokazuję na ekranie drugi kontrakt, który jest już droższy. Te MP5, o te dokładniej kosztują już tam, no, więcej. I możecie zobaczyć, na co mamy szansę. Dwa skiny tutaj z tej kolekcji Boreal, które no, jak widzicie, co nieco tutaj kosztują, tak? Dodatkowo te P2000 z klacza. No i co? I fajnie by było, gdyby oczywiście ten kontrakt nam tutaj wypalił. Oczywiście kibicuję sam sobie, ale zobaczymy, tak? Dwa te skiny są naprawdę przyjazne, które by nam mogły dropnąć i naprawdę da się na nich fajny zrobić profit. Więc co, widzowie, pilnie strzelcie subskrypcję, motywuję to do pracy, lecimy po 5 koła, na 5 koła będzie giveaway. Zapraszam też na mój drugi kanał w ogóle, bo na drugim kanale również jest konkurs z okazji 1000 subów, więc wbijajcie, link będzie też w opisie. A my co, lecimy chyba bez przedłużania, żeby tutaj już lecieć, oby coś fajnego padło. 3, 2, 1.
Kurwa, niestety. <laughs> Kolekcja Clutch. I to w sumie, dobra, nie, to jest chyba najlepszy drop, jaki mógł polecieć z tej kolekcji Clutch, ale no dalej nie jest to satysfakcjonujące, chociaż prosto z fabryki, chociaż prosto z fabryki. Więc co widzowie, dzisiaj no niestety unlucky, to by było na tyle. Trzymajcie się, życzę miłego dnia, cześć, cześć.